Proszę Państwa, nie odbyła się rozprawa przewidziana na 23 lipca. Przed jej rozpoczęciem, ona się miała rozpocząć o 12:20, o godzinie 11:25 złożyłem wniosek o wyłączenie prezesa Sądu Apelacyjnego w Warszawie sędzi Beaty Waś i przewodniczącej Wydziału Pracy i Ubezpieczeń Społecznych Anny Michalik oraz każdego sędziego Sądu Apelacyjnego w Warszawie od rozpoznawania tej sprawy. Dlaczego złożyłem ten wniosek? Oto, proszę Państwa, pismem z 11 marca 2019 roku skierowanym do prezesa Sądu Apelacyjnego w Warszawie Beaty Waś złożyłem bardzo prosty wniosek o podanie mi imienia i nazwiska sędziego referenta w tej sprawie. Odpowiedź, proszę Państwa, z 13 marca 2019 roku, pełna bita strona, inspektor Senada Zbrzeźniak odpisała mi, że ona mi nie poda tej nazwy, bo to nie jest informacja publiczna. No przecież to jest, no nie wiem jak to nazwać, sami Państwo ocencie. Ja proszę Panią Prezes, żeby mi podała, jak się nazywa sędzia referent w sprawie i długi wywód, nie, bo to by było w niezgodzie z prawem o dostępie do informacji publicznej. A co charakterystyczne, gdy do tej samej pani, zatem do pani Beaty Waś, pismem z 19 lutego 2019 roku w tej samej sprawie złożyłem wniosek o wyznaczenie godziny rozprawy apelacyjnej nie wcześniej niż na godzinę 12, dlatego że muszę dojechać z Krakowa, to zachowała się całkiem racjonalnie pani prezes i otrzymałem pismo zastępca kierownika oddziału kadr i oddziału administracyjnego Małgorzata Jurczynia poinformowała mnie, że mój wniosek o wyznaczenie rozprawy został przekazany do akt sprawy. No to dlaczego w taki sam sposób nie zachowała się prezes Beata Waś później w tej samej sprawie?